Vlogmas, dzień piętnasty.
When everything is white, glimmering silver white, and stillness fills the night, it's Christmas. A winter wonderland, a snowball in each hand. Take me away, Christmas Day. There's joy in the air, families near. We give thanks for this past year. Oh, nothing compares to the love that we share. Oh, what a bliss.
Witajcie, moi drodzy, w nowym vlogmasie. Nagrywam ten vlog już późnym wieczorem, która jest koło dziewiętnastej, co? I słuchajcie, mój mąż dzisiaj powiedział nie. Przecież ty musisz nagrać jarmark świąteczny jeszcze przed świętami. Musimy na niego pójść. I słuchajcie, dzisiaj wyciągnął mnie z domu. Skończyłam robić sernik, skroiłam jarzyny na sałatkę i wyruszyliśmy. Idziemy na jarmark świąteczny. Jest piękna pogoda, bo troszeczkę posypało śniegiem. Nie pada deszcz. Jest w miarę ciepło, więc idziemy, wybieramy się, słuchajcie, zobaczymy, jak ten jarmark w tym roku wygląda. Przyjechaliśmy autem, więc mąż nie skorzysta z grzańca. Może bezalkoholowego.
Koniecznie, może żona będzie wracać.
O, o, <laughs> tu mi nic nie było wiadome.
Możesz, będziesz wracać ty.
Ale słuchajcie, ja nie muszę mieć alkoholowego, ja mogę napić się grzańca bezalkoholowego. Ważne, że zabieram was i ja mogę iść na ten jarmark i was zabieram ze sobą. I zobaczcie nasz piękny Uniwersytet Wrocławski za mną. Przepiękny widok. Pięknie podświetlony. Cudny. Uwielbiam. Zaraz wam go pokażę jeszcze z tej strony. Zobaczcie, jak pięknie podświetlony, ładnie to wygląda. Tutaj się woda odbija, nasza rzeka. A my idziemy, słuchajcie, do ryneczku. Rękawiczek nie mam. Mam nadzieję, że nie zmarznę, ale czapa jest, szalik jest, więc ciepło się ubrałam, więc idziemy. Kochani, dochodzimy już pomału tutaj do rynku. Możecie zobaczyć naszą cudowną wrocławską choinkę. Za chwilę tam do niej podejdziemy, ale jest pięknie. No, w tym roku jest jakoś inaczej, co? Bo tu jest fajnie tak zrobione.
Mniej ludzi.
No, nie ma dużo ludzi.
A bo już jest, jest dzień przed.
Słuchaj, przygotowania do świąt gotują. Ale no, choinka jest cudowna.
Ale choinka piękna jest.
O, Tutaj takie budki z grzańcem. Ciekawe, czy będą kubki. Wiesz?
Słucham?
Ciekawe, czy kubki będą mieli z tego roku. No i oczywiście bąbelkowe gofry.
To, co najwięcej kalorii?
<laughs> Tak. O, szaszłyki.
To, co ma najwięcej kalorii.
I zobaczcie, widzicie tą choinkę? Piękna jest.
Podejdzie z bliska.
No, zaraz z bliska podejdziemy. O, biżuteria, czekaj. Własnej roboty, chyba pani sama robi. I co tu mamy? O, masła do ciała i świeczki sojowe na pewno. Ale ta pięknie pachnie masłem kakaowym. I taka budka, żeby można było sobie zrobić zdjęcie z fotelami. Ludzie się ustawiają do zdjęć. My idziemy dalej. Zaraz wam pokażę drugą choinkę, tą choinkę. O, i tutaj druga budka. Chciałam powiedzieć druga budka, a powiedziałam drugą choinkę. Też takie o, do selfiaczków, do robienia zdjęć. I zobaczcie tą choinkę. Piękna jest. Szkoda, że nie udało nam się być na zapaleniu tej choinki, ale fajnie, że możemy być jeszcze tutaj na tym jarmarku przed świętami. Powiem wam, że w biegu piekłam sernika, kroiłam na sałatkę i przyjechaliśmy, bo jest do dwudziestej pierwszej, a mamy, teraz wam powiem, no mamy dziewiętnastą, więc jeszcze dwie godziny jarmark jest czynny. No, pięknie. Gdzieś zgubiłam męża. A nie jest. Pilnujesz mnie? <laughs> Pilnujesz mnie? Oj, mamy kiełbaski, szaszłyki. To już nie moja godzina, słuchajcie, mnie nie kusi. Jakbym była może po południu, to bym może coś spałaszowała, szczególnie pajdę ze smalcem, ale zaraz wam pokażę, o, jakie mają pyszności. I bigosik. Ja mam w domu swój pyszny, także nie muszę się kusić tutaj na bigos. O, i szaszłyczki. I duża kiełba. I słuchajcie, ten jarmark ciągnie się tak w koło rynku tutaj. I jest bardzo dużo budek. My jesteśmy tutaj na razie przy choince, idziemy dalej. I powiem wam, że jak byliśmy tutaj w dwa tysiące dwudziestym roku, to tych budek było dużo mniej. No wiadomo, wtedy był COVID, więc Też ich dużo nie było, ale powiem wam, że też ty, dzisiaj akurat trochę budek jest zamkniętych, nie są wszystkie otwarte. Idziemy zobaczyć tam dalej, tam w tamto jeszcze miejsce. I mamy kowala, który wykuwa tutaj różne rzeczy. Zobaczcie, piękne róże są wykute. Pan tutaj tworzy nowe dzieło. Mimo pogody dzieci korzystają z karuzeli. Powiem wam, że troszeczkę zaczęło wiać. I jest troszkę zimno, żałuję, że nie mam rękawiczek. Ale co chwilę rękę <laughs> wkładam do kieszeni. Zobaczcie, jest chłodno, jest zima, ale karuzela jest, dzieci, nawet dorośli korzystają. My idziemy teraz, słuchajcie, na plac Solny, idziemy w to miejsce, zobaczymy, tam na pewno jest grzaniec, ale ciekawi mnie to kolorowe miejsce, co tam jest. Więc idziemy, czekam aż mąż zrobi sobie tam zdjęcia. Idziemy się, przejdziemy. Oczywiście kwiaciarnie czynne. Kwiaty o każdej porze możecie tutaj kupić. dwadzieścia cztery godziny na dobę. Także super. Idziemy, ale tutaj ta budka była, ten domek był, tam można grzańca wypić. I coś można coś tutaj zjeść. Ale ciekawi mnie właśnie tamto miejsce, więc idziemy, zobaczymy, co tam jest. Krana. To jakieś tam chyba zabawy są. No, fajnie zrobili. A tu strzelnica. Mój mąż był dobrym strzelcem w wojsku, ale czy teraz by mi coś <laughs> zestrzelił, nie wiem. O, tutaj takie koło się kręci. No pięknie to oświetlone tu jest. Tak, jakieś zabawy tam są w środku dla dzieci. Super. Kolorowo, pięknie, świątecznie. I ta budka, o zobaczcie, ona się rusza w dół i w górę. Nie wiem, czy tam chodzą w środku? Zaraz zobaczymy, co tam się dzieje.
No chyba tak. Tak, można spróbować wejść, <laughs> czy się nie przewróci. No idzie pan chyba, pan będzie ryzykował. Dobra, zakłada okulary, zobaczymy.
Nie wiem, zobaczymy.
Trzymam kciuki. Widzicie, to się rusza w dół, na dół, znaczy w dół i do góry. O, idzie, idzie. Da radę? Dał radę. <laughs> Super. Teraz drugi. Dał radę. Idziemy teraz w stronę, tutaj jesteśmy przy ratuszu. Dużo budek z jedzeniem, ale też są takie, wiecie, yy, swojskie wyroby. Tak jak tutaj na przykład, zobaczcie, słonina, boczek. <laughs> Widzicie, swojskie wyroby są tutaj. I chlebuś. No, także. I budka z rękawiczkami, może sobie zaraz jakieś kupię, bo powiem wam, że ręce mi marzną. Zaraz sobie zobaczę, jakie rękawiczki są. Mamy bajkowy lasek. Ostatnio też tutaj był ten bajkowy lasek. Idziemy tutaj coś wypić?
Tak.
Bajki dla dzieci, Pinokio, Śpiąca Królewna, Pani Zima i karuzele dla dzieci. Tutaj następna bajka. To dla dzieci też jest bardzo dużo rozrywki. O, kopciuszka dzisiaj mamy. Akurat się skończyła. Zobaczcie, jak to pięknie tutaj wszystko jest oświetlone. I nasz ratusz. My idziemy teraz w tamtą stronę. Jeszcze się przejdziemy, zobaczymy, co tam jest. Tam są też różne budki. Chcemy zobaczyć za miodem, czy będzie nasz pan z Polanicy z miodem. Jeśli będzie, to weźmiemy miód i później wrócimy tędy. Pójdziemy w tamtą stronę. I tam mąż mówił, że jest ładne miejsce, żeby sobie wziąć grzańca. Mąż nie chce, może ja sobie wezmę. No i będziemy szli, bo słuchajcie, jest troszkę chłodno. A mąż jest samochodem, więc się nie rozgrzeje. E, ja tylko mogę się rozgrzać grzańcem, on nie bardzo.
Ale pięknie jest. Może jeszcze się raz wybierzemy na jarmark, może w ciągu dnia, po świętach, ale powiem Wam, że cieszę się, że jeszcze przed świętami Wam mogłam ten nasz wrocławski jarmark pokazać. Tutaj większość budek już jest zamkniętych. No wiecie, jest sobota, dzień przed Wigilią, więc też na pewno szykują się do świąt, bo pierwszy i drugi dzień świąt i wi- nie, Wigilia i pierwszy dzień świąt tutaj jest nieczynne, drugi dzień świąt jest czyn-, czynny od trzynastej do dwudziestej pierwszej i jarmark świąteczny bożonarodzeniowy, o może tak powiem, jest do siódmego stycznia, ale ja już Wam chyba o tym wspominałam, więc jeszcze na pewno się tutaj wybierzemy, jak wrócimy, jak wrócimy z Szklarskiej Poręby, może w któryś dzień lub po Sylwestrze. Zobaczymy, ale na pewno jeszcze raz będę chciała tutaj przyjść. I wiecie co, nie kupiłam tamtych rękawiczek, bo nie podobały mi się. Jeszcze są tutaj inne stoiska, więc zobaczę sobie jeszcze tam dalej. Może tu jakieś rękawiczki dostanę. Chciałabym fajne skórzane rękawiczki, ale nie podobają mi się, słuchajcie, takie szyte w koło. Ja mam małe ręce i to nieładnie wygląda. Zapytam się tutaj, zobaczę, co tutaj mają. I mamy tureckie przysmaki, chałwy, baklawy. Mm, same smakołyki. Jak to fajnie zrobione. I sękacze, makowce. O! To coś dla mojego małżonka. Kochanie, dla ciebie, makowiec, sękacz. Wow. Mm, różnej wielkości. I makowce.
Wielkie brawa dla Was. Dzięki śliczne, że zostaliście do samego końca. Moi drodzy, tymczasem nie przedłużam już. Przechodzimy do wielkiego finału. To nie był jeszcze wielki finał. Ja się tylko wzruszyłem, spokojnie. <laughs> Jesteście wspaniali. Nie przedłużamy. Lecimy wielki. Głośniej! Dajcie mi trochę otuchy, bo się boję.
I'm just as good as you.
I kochani, mieliśmy, udało mi się wam nagrać piękny pokaz. My teraz jeszcze idziemy tutaj. Chyba jednak na grzańca się ja skorzystam. Chociaż nie ta pora, ale złamię dzisiaj moje okno. Troszeczkę przedłużę, ale to nic, to tylko picie, nie będę nic jadła. Mąż może sobie coś zje. Idziemy tutaj, bo powiem wam, że już troszeczkę zmarzłam. To, tam postaliśmy, czekaliśmy na ten finałowy pokaz. Wiecie, jak ogień, y, dmuchał pan taką substancją, jakimś płynem i ładne płomienie szły. Więc idziemy, słuchajcie, teraz coś się napić. O, jeszcze przejdziemy sobie tutaj kawałek i będziemy szli do auta. I mamy, słuchajcie, grzańca. Ja sobie wzięłam grzańca malinowego, ale pyszny, ale dobry. I ja mam alkoholowy, takiego ciup, ciup, ciup.
Daj łyczka. Bo ja jadę autem, tak?
No. Mąż sobie wziął herbatę, czeka na herbatę, a ja wzięłam malinowy grzaniec i powiem wam, że jest pyszny. Ale dobry. Bardzo dobry, nie? Jak powiem wam, że są tutaj świąteczny wrocławski, śliwkowy, malinowy, wiśniowy, jagodowy, biały, gorąca czekolada z amaretto i, i to wszystko. I to wszystko, słuchajcie, z tych grzańców. Po piętnaście złotych są grzańce.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Teraz na pewno będzie.
A patyczek można? Można.
Także na zdrowie.
Nie, dziękuję.
Mm.
Eee.
Ja mam w kubeczku, a mąż niestety nie.
W ręce zimno. W ręce zimno.
Zimno, zimno. Pijemy, słuchajcie, i uciekamy do auta, bo już troszkę zmarzliśmy. Jest naprawdę zimno. A jeść nic nie będziemy. W domu pyszne jedzenie, więc
Ale pycha.
nie kusimy się. Ja tym bardziej.
Herbata dobra.
I tak się skusiłam na grzańce. I my, kochani, wracamy już do auta. Pyszny był grzaniec. Powiem wam, malinowy rewelacja. Troszkę mnie rozgrzał i, <laughs> i trochę mnie zakręcił.
Polecamy.
Naprawdę, wiesz, tak po kilku łykach tak było.
A jak trzy wypiłaś, no to...
Jeden! <laughs> Kaucja kubka była dwadzieścia złotych. Tego kubeczka. Ale powiem wam, że nie brałam, bo Nie kolekcjonuję tych kubków, więc nie był mi potrzebny, ale grzaniec był rewelacyjny i mój mąż wypił herbatę i mówił, że jest pyszna, nie? Pyszna była ta herbatka, co?
Tak.
Mąż wziął sobie malinową herbatę z dodatkiem imbiru. No także małżonek rozgrzany wewnętrznie, ja rozgrzana po grzańcu. Idziemy do auta i wracamy, moi drodzy, do domu. Cieszę się, naprawdę cieszę się, że to był, że mój mąż wpadł na ten pomysł, bo to był właśnie jego pomysł, żeby dzisiaj się na tego, na ten jarmark wybrać. No i powiem wam, że rzuciłam wszystko w kuchni, szybko porobiłam, jak tylko powiedział, jedziemy na jarmark, to mówię, kurczę, faktycznie jest dobry czas jeszcze, bo było przed osiemnastą, nie?
Mhm.
Jak wpadłeś na ten pomysł. To powiem wam, że sałatkę skroiłam szybciutko. Jeszcze mi zostało tam troszkę dokroić. Zostały mi, żeby skroić jajka, cebulę i ogórki. Ale to jest, wiecie, to już jest chwilka. Reszta jest skrojona. Sernik się upiekł. Babcia dopilnowała reszty. No a my od razu wsiedliśmy w auto i wybraliśmy się na rynek. I udało nam się jeszcze fajnie, że przed świętami na niego wybrać. Także dziękuję, małżonku kochany. I widzowie też Ci dziękują, że zabrałeś ich na jarmark bożonarodzeniowy jeszcze przed świętami.
Podziękuję. Podzie... Podziękujesz wieczorem.
Dobrze, kochani, żarty mój mąż ma zawsze, wiecie. Dobra, idziemy, słuchajcie, do samochodu. Trochę w rękę zimno, bo już się robi chłodno. Także dobrze, że była czapa. Rękawiczek nie kupiłam, powiem wam, że mam takie nietypowe ręce i stopy. Ręce krótkie, a takie
Grube.
<laughs> no, grubiuśne. I nie pasowały na mnie żadne rękawiczki, za długie. Więc może sobie kupię jakieś rękawiczki w górach. Także idziemy do samochodu i wracamy do domu. I kochani, my jesteśmy już w domu i pora na ostatnie okienko. Dzisiaj otworzymy okienko dwadzieścia cztery. Ja mam nadzieję, że ta niespodzianka dla Was, którą Wam przygotowałam, czyli film z jarmarku świątecznemu, świątecznego, że Wam się spodobała. Tak jak powiedziałam, był to pomysł mojego męża i jeszcze raz, kochany mój małżonku, dziękuję Ci za to, bo naprawdę bardzo chciałam się wybrać na ten jarmark i zobaczyć, jak on w tym roku wygląda. I w tym roku był naprawdę ten jarmark bardzo bogaty. Troszkę zmarzliśmy, było troszkę zimno, ale warto było, warto było się tam wybrać. Moi drodzy, okienko dwadzieścia cztery, ostatnie okienko w kalendarzu Reese's. I co tutaj mamy? Tak jak podejrzewałam, mamy tutaj Taki ym, wafelek, batonik. Zobaczymy, tu są, nie, coś lata, tu jest kilka takich czekoladek, więc dzisiaj na pewno ja sobie pozwolę na skonsumowanie chociaż jednej czekoladki, bo dzisiaj numer dwadzieścia cztery możemy z tego skorzystać i dwadzieścia cztery w Kinder Bueno. Tak jak podejrzewałam, też chyba tutaj będzie. O! Aż dwa. Podwójny, słuchajcie, podwójne Kinder Bueno. No rewelacja. Bardzo fajne było, ym, były, był ten kalendarz. Yy, codziennie praktycznie były pomieszane te czekoladki. Raz były ciemna czekolada, raz jasna i to samo Reese's. Ja uwielbiam Reese's, więc fajnie, że akurat udało mi się te kalendarze kupić. Jak widzieliście, zabrałam je tutaj ze sobą, także skorzystał mój mąż, skorzystała moja teściowa i tutaj też troszeczkę skorzystałam ja. Także moi drodzy, ja będę już zakończać tego vloga. Zapraszam Was na kolejne filmy. Jeszcze będzie kilka filmów tutaj z Wrocławia. Na pewno będzie film, po... planuję, planuję, żeby był film z wyjazdu do Szklarskiej Poręby. Ta, te, tam też chciałabym Wam coś nagrać. Może to będzie jeden film taki łączony, kilkudniowy lub kilka. Zobaczymy, zobaczymy, co mi się uda nagrać. My do Szklarskiej Poręby wybieramy się w drugi dzień świąt, także Was będę chciała zabrać ze sobą. Tak jak mówiłam, w Szklarskiej Porębie chyba byłam za czasów szkoły podstawowej, więc fajnie wybrać się tam, tak wiecie, już w dorosłym wieku, przypomnieć sobie tamte miejsca, chociaż na pewno nie przypomnę sobie, bo jak myśmy byli ze szkoły, to byliśmy w jednym schronisku i się nie wypuszczaliśmy dalej bez nauczycieli. A tutaj, wiecie, już człowiek dorosły może więcej zwiedzić, także na pewno coś będziemy patrzeć, zobaczymy, jak w ogóle w tej Szklarskiej Porębie jest, także na pewno będę chciała Wam coś nagrać. Jeszcze przed nami Sylwester, także jeszcze będę miała dla Was fajny film na Sylwestra. Będę chciała go nagrać, mam nadzieję, że mi się uda. Także jeszcze kolejny film tutaj z Sylwestra. Idziemy w fajne miejsce, więc będę chciała Wam to pokazać. Mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie kciuki. Także kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. My widzimy się już w następnych filmach. Wy trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Take me away, Christmas Day.